Dobrze, przymierzamy się teraz do założenia oj, już góry silnika. Także tu mam tłok, cylinder i pierścienie. Możemy jeszcze sobie sprawdzić ich wykonanie tych pierścieni, czy są dobrze spasowane. Otóż w takim przykładowym N S U Z D dwieście jeden Pony, który tu mamy, mam mieć szczelinę, zaraz sprawdzę w książce, bo nie pamiętam dokładnie. No i sobie taki pierścień bierzemy. Hop. Wkładamy. Oczywiście starając się, aby był równo włożony. I tutaj sprawdziłem, nowy pierścień ma mieć granicę zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwa milimetra sz-, szczeliny. No i z taką wiedzą możemy tutaj sprawdzić, czy nam dobrze to zrobili, e, to pasowanie, czy nam przypadkiem aby czegoś nie, nie sknocili, żeby nie było tak, że zaraz nam motor będzie chciał odpalić, odpalimy go i zaraz nam się zatrze poprzez zbyt ciasne dopasowanie. Mamy zero przecinek piętnaście. Tu mamy przerwę. No i sprawdzamy. No nie wchodzi aktualnie, nie wchodzi. Nie wchodzi szczelinomierz. Damy sobie troszeczkę niżej, bo tu może być jeszcze górka, bo tutaj ogólnie tłok nie dochodzi. Tu jeszcze jest ten, ten, ten pole martwe, gdzie, gdzie tłok nie dochodzi, więc sobie troszeczkę obniżymy i jeszcze zaraz sprawdzimy. To obniżyłem na dół. Bo wiadomo, tutaj jest kąt, pole martwe takie dla tłoka. On dochodzi gdzieś dotąd, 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 zawsze praktycznie nigdy nie dochodzi do samej górnej granicy. Dobra, mamy ten... Mamy troszeczkę na dół. Mamy zero przecinek piętnaście. No i dobra, no i teraz widać, że jednak przechodzi. Źle zmierzyłem, na górze się nie mierzy, tylko na tej powierzchni, gdzie ma, gdzie ma chodzić. W przypadku, gdybyśmy mieli szlif zrobiony, no to bez znaczenia, ale tutaj jednak szlifa nie było zrobionego, tylko dobór nowych pierścieni. Ok, jest dobrze. Możemy jeszcze sobie sprawdzić, zero przecinek piętnaście to jest minimum, a maksimum to jest zero przecinek dwa. Jak mam, to zaraz sprawdzę. Mamy zero przecinek dwa, najlepiej jakby to nie przeszło, bo w serwisówce, w książce serwisowej jest napisane, że od zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwa. O! No coś tam próbuję przejść, ale nie do końca. No dobra, też przechodzi. Nie, nie, nie. Nie do końca, nie chcę dojść do końca ten zero przecinek dwa. Nie wiem, czy to widać.
No teraz jakoś się podpasował. Ale tak już z oporem, tak już z oporem. Jeszcze kwestia tego, czy tutaj po wszystkich tych są dokładne zachowane odległości od, od góry, bo może minimalnie być pod kątem i w tym momencie troszeczkę być zakłamane. No ale zero przecinek dwa przychodzi, zero przecinek jeden i pół też. Do złożenia silnika potrzebna nam będzie jeszcze taka uszczelka, także też ją musimy wyciąć. Już mam podstawowy kształt wykonany. Jeszcze teraz miejsce na otwory trzeba zrobić. W międzyczasie jeszcze sobie poprawiam gwinty. Po prostu sobie biorę gwintownik i sobie przyjeżdżam, żeby ten cały syf z środka e, wyczyścić. No i tak samo tutaj widać, że no, te gwinty są już troszeczkę przejechane, ktoś tutaj nie wiadomo co wkręcał, także wezmę sobie z prawdziwym grzebieniem. E, mamy tutaj jeden dwadzieścia pięć M osiem, sobie bierzemy zestawiku i możemy sobie wszystko wyczyścić i leciutko poprawić grzebienie gwintów. Ogólnie zdecydowanie takie rzeczy powinno się robić przed skręceniem wału. No ale no, jak to w prawdziwej, nieciętej robocie wygląda, takie rzeczy się też zdarzają, że się zapomni albo człowiek nie pomyśli. No ale to kompresorem człowiek potem przedmucha, zabezpieczy, nie będzie źle. I po takim zabiegu powinno nam tu bardzo ładnie wchodzić każda nakrętka. O, no i pięknie. Oryginalna nakrętka, oryginalny gwint. Wszystko poprawione. Także mówię, lepiej pomyśleć o tym zawczasu. Ale to u mnie też nic nie szkodzi. Przygotowałem sobie do skręcenia cylindra oryginalne cztery nakrętki. Już są troszeczkę zjechane przez życie, wiadomo. Mają sto lat, ale oryginał to oryginał. Mógłbym dać dzisiejszy jakiś z Leroya. Jednak takie koneser doceni bardziej. No i tak, mam tutaj trzy podkładki oryginalne. Niestety nie mam trzeciej. Mam taką sprężynową. Ona jest najprawdopodobniej nawet może być współczesna. Dam ją na, na teraz, jak kiedyś uda mi się dorwać jakiś motor, który będzie miał taką podkładkę, to sobie to podmienię w każdej chwili bez problemu, a na razie, żeby jakaś była, to dam taką sprężynującą. Wyczyściłem już z takiego, z takiego syfu. Odtłuszczę je i pomaluję je sobie na czarno, aby po prostu mi nie zardzewiały, bo one nie mają na sobie żadnej takiej super patyny, też nie są oksydowane jakoś. Szybko mi zardzewiają, jakby deszcz na to spadł, czy wilgoć zapała, dlatego tu muszę sobie majznąć czymś czarnym.
Przystępujemy do skręcania tłoka. Mamy nasz tłok, pierścienie założone. Sworzeń tłoka. Tak, pilnujemy, aby sworzeń był lekko przysmarowany, aby dobrze nam wszedł. Mój taki już jest. Ewentualnie możemy sobie dodać troszeczkę wazelinki, żeby był poślizg w trakcie wkładania. Tu idzie przód silnika, tu idą rury wydechowe, to jest tył. Mamy włożone. Wszystko nam się obraca. Teraz dajemy zabezpieczenie tłoka, sworznia tłoka. Ogólnie rzecz biorąc, jakby ktoś potrzebował wymiary, no to to jest, z tego co patrzyłem, około szesnaście. On już jest używany, także też może się różnić. No szesnaście, siedemnaście, a grubość tutaj akurat to jest bardziej dokładna. Grubość tutaj to jeden, jeden i gdzieś siedem milimetrów, jeden przecinek siedem milimetra. Jak dobrze patrzę. Dobra, no to sobie wkładamy szczypczyki. Hop, i delikatnie. One z tego co wiem są oryginalne od tego motocykla. Nie daję urwać głowy, ale takie wyciągnąłem i takie wkładam. Nie daję nowych, bo w nowe się nie, nie zaposażyłem. Ok, ale kręci się ładnie. Trzyma się. Nie wypada. Jeszcze możemy dla pewności stuknąć od tej strony. Delikatnie. Nie wypada. Trzyma się. I teraz z drugiej strony to samo. Pierścienie zabezpieczające, w sumie segery, e, są na swoim miejscu. Teraz przystępujemy do lekkiego smarowania silikonem, uszczeleczka i cylinder, który jest tu. Bardzo delikatnie, ale to naprawdę, tylko żeby doszczelniło, przyciągam silikonem po powierzchniach. Pokażę nawet już nie tak blisko tam tłoka, żeby tłok nie nabrał tego silikonu, tylko tak dookoła, żeby już nam przytrzymało, tą uszczelkę nam się nie podwinęła. Zaraz biorę nadmiar. Damy uszczeleczkę i znowu wtedy minimalnie ilość silikonu. Lekko dookoła przesmarowane, nie żeby to nawalić byle jak. E, tutaj zostawiam, tutaj nie daję, bo tu nie ma sensu wkładać silikonu. Nie wiem, czy to nie jest jakiś kanał płuczący czy coś. To wyżłobienie tutaj, także tutaj zostawiamy to w takim stanie, jaki jest. No to uszczeleczka wcześniej przez nas wycięta.
Hop, i jeszcze też troszeczkę tutaj silikonu sobie damy. Ale to tak naprawdę to, aby tylko doszczelniło, to nie ma głównej roli uszczelniającej. Jak mamy tą uszczelkę. Oryginalnie tutaj, przypominam, była uszczelka w tym miejscu, w którym teraz dajemy. Teraz taka dosyć manualna robota, bo trzeba pierścienie poukładać na swoich miejscach, czyli na zamkach. No i wprowadzanie cylindra. Tutaj nic nowego nie odkrywamy. Dobra, tu, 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 tu i ostatni jeszcze tutaj. Ok. Możliwe, że teraz robię cięcie, bo po prostu tutaj jest dużo zabawy, żeby to dobrze zrobić. No co, mamy cylinder i tak go musimy włożyć, pilnując, aby pierścienie były na swoich miejscach. A on jest naprawdę dosyć ciężki. Tak jak mówiłem, nie nagrałem jak wsadzałem pierścieni, bo to po prostu była walka. Po prostu <laughs> nie umiem tego opisać. Chyba z pół godziny to robiłem, aż mi prawie silikon wysechł. No ciężko też nie było, nie wiem aż czemu tak, tak, tak to opornie szło. Cylinder jest niesamowicie ciężki. Skręcamy. Walki były po prostu potężne, ale jak widać już tutaj wszystko chodzi. Tutaj dałem sobie taką podpórkę. Z racji takiej, żeby mi to nie opadło. Dobra, w ten sposób to dam. Tutaj na razie nam wał paluszkiem, a może troszkę chodzić raczej nie powinien. Tutaj już żeby kręcić wałem, to sobie nakręcę nakrętkę i kluczem. Po prostu palcem nie będę miał tyle siły. No spokojnie się obraca, wiadomo, że to jeszcze na dotarciu będzie. Musi to się wszystko ułożyć. No ale kompresję to będzie miało ładną. Oryginalne podkładeczki koronowe i przy nich też oryginalne nakrętki. Tak robimy z każdej strony, czyli łącznie cztery. Wał się dobrze obraca. Oczywiście zapsikałem tutaj wudekiem, aby był jakikolwiek poślizg w trakcie ruchu.
Na obrzeżach. Silnik mam już dobrze skręcony. Ciężko go się trzyma w tej pozycji, bo stosunkowo korbowód z blokami silnika jest bardzo lekki do samego cylindra i co chwilę chce spadać, jak go ułożymy. I nie ma bez sanek możliwości go ustawienia jakoś sensownie. Także zawsze muszę trzymać go jedną ręką. Tak wolno nie pokręcimy już, bo jest za trudno, no bo jednak te pierścienie robią swoją robotę i samo tarcie, ale jak weźmiemy sobie klucz nasadowy dwudziestkę dwójkę, to bez problemu, bez jakiegoś tam większego tarcia możemy sobie pokręcić samym silnikiem. Zostało nam tylko do skręcenia głowicy i mamy na razie blok silnika skręcony. Cały czas skręcamy silniczek, jest pewne cięcie, minął już tydzień, dwa tygodnie. Wysłałem głowicę do regeneracji, e, została wypiaskowana, potem trochę zmatowiona, gwint został zaspawany i wyfrezowany tak, jakim był w oryginale. E, to mi też trochę czasu zabrało, dlatego nagrywam to trochę później. E, tam mam w pudełeczku przygotowany silniczek do, do złożenia. No i oczywiście potrzebujemy uszczelki pomiędzy e, głowicę a cylinder. E, w oryginale nie dowiedziałem się, żeby taka wchodziła, no ale to już wiadomo, swoje lata ma. Myślę, że jakiś prześwit i jakaś nierówność mogłaby tutaj być, jakby popatrzeć. Dlatego taką uszczeleczkę musimy dać. Nie ma takiej do kupienia, to musimy taką zrobić. Ja tu zrobiłem sobie tylko na próbę taką e, z kręgielitu, ale wiadomo, że taką stosować nie będziemy, bo można po prostu e, wydmuchać, przypalić nam e, te wewnętrzne części. Także ja ją wyciąłem na wzór, żeby potem wyciąć taką i sobie elegancko, ładnie odmierzyć z, z miedzi. Udało mi się dorwać taką blachę miedzianą. Ona ma gdzieś metr na metr, e, może minimalnie mniej długości. No i z niej sobie dotkniemy e, taką uszczeleczkę. Grubość tej blachy to jest zero przecinek osiem milimetra. Jest już odznaczone. Hop. I docinamy. Tutaj mam takie nożyce do metalu. E, One mają cięcie do jednego milimetra w stali, także myślę, że zero przecinek osiem milimetra w miedzi sobie poradzą bez problemu. Trochę się przy tym człowiek namęczy, ale powinno pójść. Ło, leciutko idzie. Bez, bez problemu. Kawałek wycięty. Teraz przymierzamy i odrysowujemy. Zewnętrzny pierścień mamy. Teraz wewnętrzny.
Łatwiej się wycina w kręgielicie. Nie powiem, że nie. Mhm. I tak całą obramówkę dookoła. Właśnie zrobiłem e, pierwszą przymiarkę, wszystko fajnie pasuje. W tym momencie teraz to wszystko ładnie oczyszczę. Całą uszczeleczkę, te tutaj kanty po, po zadzierane pilniczkiem e, wystrugam, aby były e, zagładzone, ogładzone, jak zwał, tak zwał. E, no i będzie gotowa do użycia nasza uszczeleczka. Uszczelka miedziana została przeze mnie starannie wykonana i jestem w sumie z niej zadowolony. Pasuje idealnie na otwory. Na razie nie założę jej, tylko założę sobie tą zapasową kręgielitową, bo taką mi się szybciutko robi, nie wiem, z piętnaście minut. Tą robiłem co najmniej z trzy cztery godziny, szukając jeszcze materiału. No i tak, żeby motocykl jechał, jeździł, odpalał, oczywiście musi być założona taka. A kręgielitowa na razie będzie tylko założona na próbę i asekuracyjnie, żeby mi syfy się nie dostały do środka podczas na przykład robienia instalacji. Dlaczego daję tą? Dlatego, że nie jestem pewny, czy znajdę adapter do ustawiania zapłonu na gwint M osiemnaście. Może bym znalazł na adapter na gwint M czternaście, jeżeli się nie mylę, taki jest w W S-kach, Simpsonach i innych. E, Który moi tutaj wchodzi oczywiście e, czujnik zegarowy, aby cofnąć zapłon do odpowiedniej e, odległości od górnego martwego punktu. Stąd, jeżeli ja dam teraz tą miedzianą podkładkę, uszczeleczkę, no to ona mi się dociśnie, spasuje mi się i będzie idealna, ale na raz. A w tym momencie jeszcze tego nie potrzebuję. Wezmę sobie, dam tylko na chwilę bez odpalenia e, tą kryngielitową, skręcę, niech stoi, bo może dopiero za pół roku będę ten silnik uruchamiał i ustawiał zapłon. A do momentu, kiedy zapłonu jeszcze nie ma, nie, nie włożyłem e, i nie mierzę tego, no to, no to ta idealnie posłuży. Oczywiście zapłon będę cofał mm, raczej suwmiarką. Tutaj obkleiłem dookoła specyfikami gładź cylindra, aby mi tam nic nie pordzewiało. Także uszczelka prowizoryczna, też nie będę jakoś super mocno tego skręcał, tylko żeby już było w kupie. Cztery śruby oryginalne Ferbus. Głowica i skręcanie oczywiście pamiętamy po przekątnej, aby nam płaszczyzna głowicy dobrze e, usiadła, nie pod kątem, tylko równolegle każdą płaszczyzną do cylindra. To idzie tak, tutaj idzie świeca, a tu wydechy. Po przekątnej, czyli na przykład dajmy na to prawa górna, lewa dolna, lewa górna, prawa dolna. Od razu sobie weźmiemy mocniejszą lampę i zobaczymy, czy nie ma nigdzie prześwitu. Pomimo tego, że uszczelka jest, no to nigdzie nie widzimy, żeby jakikolwiek promyk światła nam tutaj przez nią przelatywał. To jest tylko taka uszczelka tymczasowa. Docelowa jest już gotowa. Do tego dochodzi nam oryginalna świeca Bosch D M sto siedemdziesiąt pięć T jeden, które tu też oryginalnie szły do tych silników seryjnie. Tak wygląda poprawnie złożony silnik.
Pewna część za nami. Także już skrzynię biegów, która jest tamo. Silnik, który jest tu. Mamy złożone. I teraz kolejne podzespoły. Aż ten motocykl nie będzie na kołach jeździł po moim mieście. Szybki test kompresji. Oczywiście nie mam tu żadnego manometra, barometra podpiętego, ale zobaczymy, jak tutaj. O! Jest! Ale bas idzie. Fajnie idzie. Nie jest aż tak ciężko, żebym nie mógł ruszyć, ale czuć, że zasysa nieźle. Jeszcze tak w dodatku pokażę taką bardzo fajną, szybką ciekawostkę, co nie jeden człowiek mógłby się zdziwić. Ale uwaga, teraz wał i tłok są w dolnym położeniu. W dolnym położeniu. Jak widać, otwór na gaźnik jest zamknięty. Tu się nic przy nie przedostanie. Taka ciekawostka. Tutaj wydech jest otwarty. Na, na tłok jest poniżej wydechu, także teraz spaliny uciekają przez tłumiki. Jak teraz... Matko, to jest naprawdę ciężkie. Jak teraz zakręcę korbowodem, tłok mi pójdzie w górę, co jest naprawdę bardzo interesujące. I dopiero teraz pod tłok zasysa paliwo. No, nie powiem, jak ktoś nie wie, o co chodzi, można naprawdę się zdziwić i się zastanowić nad projektem, czy aby nie wtopił. Pik! Paliwo idzie w dół silnika, potem przy następnym cyklu, gdy tłok się obraca, wał się obraca, idzie w dół, wypycha go bokiem, dokładnie przez ten kanał, tłok idzie w dół, paliwo idzie też w dół i zostaje wypchane tędy, dostaje się nad tłokiem i idzie do spalania. W tym momencie mamy smarowanie wału Przepchane świeżym olejkiem i potem paliwo napędza jednostkę. Można naprawdę się zdziwić. Numery cylindra mam te same co numery ee, obudowy karterów wału, także jest to oryginał. Tłok oryginalny jest, głowica też oryginalna, wszystko tak jak ma być. Zaraz to uwidocznię na przykładowym modelu rozebranym. Tu mamy nasz model reprezentatywny. No tak, idzie tłok. Hop. Jest on maksymalnie w dole. Jest on maksymalnie w dole. Wszystko tutaj zareglowane jest, tu nic się nie przestanie. Ale kopiąc, jak pójdzie on do góry, tutaj idzie do góry, robi miejsce na paliwo, kolejne kopnięcie sysa to paliwo tutaj właśnie w tym momencie przez gaźnik, idzie na dół, tłok w tym momencie do, dopycha to ciśnienie, paliwo idzie przez ten kanał, przez ten kanał, tymi dwoma, tymi dwoma e, oknami, kanałami, które są nad tymi dwoma kanałami od gaźnika i w tym momencie paliwo znajduje się nad tłokiem. Nie jest tak jak w W S C, że, że W S K jest w tym położeniu, tłok w W S C w tym położeniu i tu zaciska jej wybuch, tylko dopiero tu zasysa paliwo w dole, gdy jest w tym miejscu ono z tych kanałów, z tych kanałów tutaj bocznych, na które pokazuję, przedostaje się, stąd też jest to wycięcie. Jak widzimy, wszystko to jest przemyślane. I do góry z powrotem, już z paliwkiem. Wybuch i cykl się powtarza. Bardzo serdecznie dziękuję Marcinowi. Nazwiska nie mogę wymieniać, bo się nie pytałem, ale dziękuję mu serdecznie za potwierdzenie mojej teorii, bo nie powiem, sam się zdziwiłem nieco. Do zobaczenia.